Banfield ma rytuał szukania błogosławieństw poprzez lalki. Jerry odkrywa lalkę obwiązaną łańcuchem pod starym, martwym drzewem i przypadkowo łamie je pod swoimi stopami, uwalniając uwięziony talizman. W miasteczku dochodzi do potężnych cudów, ale nie bada się, czy to dzieło Boga czy szatana. Jest rok tysiąc osiemset czterdziesty piąty, a kilku rolników torturuje i rani dziewczynę przywiązaną do drzewa. W tym samym czasie ojciec podchodzi do drzewa z lalką w ręku i odprawia świętą modlitwę, aby zamknąć zepsutą duszę dziewczyny w lalce. Dziewczyna krzyczy, a po tej nocy jej zwłoki wiszą na drzewie. Scena przenosi się do teraźniejszości, kiedy Jerry, dziennikarz, dociera do małego i raczej starego miasteczka Banfield w Bostonie w poszukiwaniu materiału. Ma napisać materiał o rosnącym wskaźniku okaleczania bydła, a redaktor płaci mu jedynie sto pięćdziesiąt dolarów, co jest dla niego niemal upokorzeniem, ponieważ żąda za tę historię nie mniej niż sześć tysięcy dolarów. Ze złością rozłącza rozmowę, prosząc redaktora o przesłanie mu szczegółów. Ale kiedy dociera na wieś i rozmawia z rolnikiem o okaleczonym bydle, ojciec Hagen prosi go o usunięcie bydła z posesji kościoła. Ojciec Hagen natychmiast opuszcza teren, ponieważ bardzo kaszle, a Jerry również odchodzi, ponieważ to bydło nie zostało okaleczone, więc nie otrzyma zapłaty, jeśli zrobi zdjęcia tego bydła dla gazety. Ale kiedy odchodzi, słyszy dziwny głos dochodzący z martwego drzewa kilka stóp dalej. Głos nasila się, gdy zatrzymuje się w pobliżu drzewa, ale farmer go nie słyszy. Nagle Jerry widzi coś ukrywającego się w martwym pniu drzewa i kopie trochę, aby odkryć, co to jest. Była to stara obwiązana łańcuchem lalka, na którym widniała niemożliwa data, którą jest trzydziestego pierwszego lutego tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Jerry ma teraz kolejny pomysł na swoją historię, w której połączy okaleczanie bydła z lalkami, ponieważ okaleczanie bydła zaczyna się od złamanego talizmanu w lalce. W ten sposób miażdży głowę lalki pod stopą, robi kilka zdjęć w dłoni farmera i odchodzi. Lokalny hotel w mieście jest pusty. Je i odjeżdża samochodem, nagrywając dzisiejszą historię. Spogląda na drugą stronę podczas jazdy, aby złapać butelkę i nagle przed jego samochodem pojawia się dziewczyna. Aby ją uratować, wjeżdża samochodem w drzewo i zaczyna iść za tą dziewczyną. Dziewczyna staje tuż przed tym samym drzewem, na którym Jerry odkrył wcześniej lalkę i oddaje swoją duszę jakiemuś niewidzialnemu stworzeniu. Gdy tylko Jerry jej dotyka, dziewczyna traci przytomność. Jerry przynosi ją do kościoła i odkrywa, że to Alice, siostrzenica ojca Higana. Wkrótce dzwonią do doktor Natalii, aby upewnić się, że nic jej nie jest, a kiedy Jerry mówi jej, że słyszał, jak mówiła, Natalie wierzy, że Jerry był pijany, twierdząc, że słyszał, jak mówiła. Następnie podrzuca Jerry'ego do lokalnego hotelu i wraca. Następnego ranka Jerry próbuje powiedzieć swojemu redaktorowi, że historia okaleczenia bydła jest spóźniona, ale rozczarowuje go, mówiąc mu, że historia jest już napisana. Jerry jest zdesperowany, by dostać zlecenie i obiecuje opisać historię niemej dziewczyny, która nagle zaczyna mówić. Redaktor oferuje niższą cenę za artykuł i rozłącza rozmowę.
Jerry dociera do kościoła, by spotkać się z Alice, gdy ta jest w trakcie nabożeństwa i słyszy dziwny głos. Podąża za nim i ponownie staje przed tym samym martwym drzewem. Reszta ludzi wraz z ojcem Hagenem i Jerrym podąża za nią, a ona nagle zaczyna mówić. Alice mówi im, że Mary chce, aby przyszli tu ponownie jutro po nabożeństwie, aby upewnić się, że zdolność słyszenia i mówienia Alice w pełni powróciła. Natalie przeprowadza kilka testów i zapewnia, że nic jej nie jest. Z drugiej strony, wiedząc, że cud w tym lokalnym mieście wkrótce stanie się wielką historią, Jerry próbuje sprzedać to Monice. Jest ona redaktorką w jego poprzedniej gazecie, gdzie sprzedawał różne fałszywe historie, które nadszarpnęły ich reputację. Monika jest wściekła, że i tym razem blefuje i odmawia kupna jakiejkolwiek historii. Tej nocy Jerry śni o domu nad strumieniem, z którego wyłania się dziwna istota i atakuje go. Następnego dnia ludzie gromadzą się wokół kościoła, aby zobaczyć cud Alice, ponieważ święta Mary poprosiła ich o przybycie. Na początku ojciec Hagen prosi ich, aby odeszli, ale Alice wychodzi z kościoła w transie i ponownie staje obok tego samego drzewa. Słyszy głos Mary i siada przed kalekim dzieckiem, które przybyło tu, aby zostać uzdrowione, tak jak Alice odzyskała głos dzięki cudowi. Alice pyta chłopca, czy obiecuje swoją duszę, co ten potwierdza. Chłopiec próbuje wstać, a tłum pochyla się z wiarą, aby zobaczyć, jak chodzi, mimo że komisja lekarska zdiagnozowała go jako nieuleczalnego. Z drugiej strony oczy posągu Matki Boskiej krwawią. Wiadomość o cudzie rozprzestrzenia się jak pożar, a biskup z Bostonu dociera do kościoła wraz z watykańskim badaczem, monsignorem Delgardem. Informują media, że takie cuda zdarzały się w przeszłości trzykrotnie, a kościoły te zostały podniesione do rangi sanktuariów, do których co roku przybywają miliony wiernych. Ale zanim Delgard podniesie ten kościół do rangi sanktuarium, upewni się, że były to rzeczywiste cuda. Następnie Alice rozmawia z mediami, twierdząc, że widziała Mary i opisuje ją jako piękną kobietę w białej sukni w kwiaty. Później Jerry rozmawia z biskupem i Delgardem, którzy nie są pewni autentyczności cudów, zwłaszcza że Delgard odkrył w swojej karierze dwanaście fałszywych cudów. Obszar wokół drzewa zostaje odgrodzony, aby trzymać wszystkich z daleka, dopóki sprawy nie zostaną wyjaśnione. Podczas gdy ojciec Hagen nie wygląda na zadowolonego z tego, co się dzieje, wchodzi do namiotu, a w pobliżu drzewa coś strzela pod jego stopami. Okazuje się, że jest to ta sama lalka, którą zgniótł Jerry. Zabiera ją ze sobą do środka. Z drugiej strony Alice ufa Jeremu, a on chce nagrać jej myśli po odzyskaniu głosu. Alice bardzo lubi dźwięk muzyki i opowiada, jak każdego dnia modliła się do Boga o odzyskanie głosu i słuchu. Wierzy, że Bóg ją wysłuchał. W tym samym czasie do pokoju wchodzi ojciec Hagen. Chce porozmawiać z Jerrym na osobności. Hagen wie, co stało się z cudownymi dziewczynkami z sanktuariów, ponieważ jedna z nich została zamknięta, a druga zmarła w ciągu roku. Uważa, że Jerry wykorzystuje Alice.
Jerry słucha dziwnych historii związanych z Banfield w swoim pokoju hotelowym. Następnego dnia, gdy wchodzi do kościoła, słyszy Alice śpiewającą w chórze po łacinie swoim pięknym głosem. Po zakończeniu pieśni ojciec Hagen dostaje zadyszki od kaszlu i upada. Alice pyta go, czy wierzy w Mary i obiecuje jej swoją duszę, aby odzyskać oddech. Ojciec Hagen potwierdza i jego oddech powraca. Delgard jest świadkiem tego cudu i jest zaskoczony, ale ojciec Hagen jest przerażony, widząc wiedźmę za Alice. Co zaskakujące, Natalie potwierdza doniesienia Hagena, że cierpiał na chorobę płuc, która dawała mu nie więcej niż sześć miesięcy życia, ale z dzisiejszego prześwietlenia wygląda idealnie. Od małego chłopca, który nagle zaczął chodzić, po uzdrowienie ojca Hagena i Alice, wszystkie są cudami mieszczącymi się w skali Delgarda, zgodnie z którą uzdrowienie nieuleczalnej choroby powinno być całkowite i natychmiastowe. Ale Delgard nadal chce to zbadać. Ludzie z całego świata są zachwyceni tymi cudami, podczas gdy niektórzy uważają, że to dzieło szatana. Z drugiej strony Jerry otrzymuje telefon od redaktor Moniki, która proponuje mu zajęcie się tą historią, ale tym razem Jerry wie, że wiadomość jest zbyt duża, aby sprzedać ją za kilka dolarów. Żąda teraz biurka redaktora w biurze, wiedząc, że jest jedyną osobą, która rozmawia z Alice. Monika rozłącza się, aby rozważyć jego warunki przed zaakceptowaniem jego żądań. Jest szczęśliwy, że w końcu zdobędzie sławę na świecie dzięki tej historii, której pragnie. Obserwując wszystkie niepokoje, ojciec Hagen postanawia odesłać Alice, ponieważ jest ona bezpośrednio dotknięta wiadomościami i wpływami na Kościół. Alice nie jest zadowolona z jego decyzji, ale przed wyjazdem Jerry przygotowuje dla niej mieszankę starej i nowej muzyki, wiedząc, że bardzo lubi muzykę. Alice przytula się do niego, okazując mu swoje zaufanie. Z drugiej strony ojciec Hagen odkrywa bardzo starą broszurę ukrytą w ścianie kościoła. Treść książki przeraża go, gdy istota wpatruje się w niego z daleka. Następnie Jerry udaje się do lokalnej restauracji, gdzie doktor Natalie dołącza do niego na filiżankę herbaty. Mówi jej, że to miasto było dla niego tajemnicze od pierwszego dnia. W dniu jego przyjazdu odkrył lalkę pod drzewem, przykute łańcuchem z niemożliwą datą. Mówi, że dawni mieszkańcy więzili zło w lalkach i zapisywali na nich niemożliwe daty, aby zapobiec ich powrotowi. To martwi Jerry'ego, który wie, że złamał lalkę i uwolnił zło, ale zachowuje to dla siebie. Później idzie z Natalii do pobliskiego strumienia i obserwuje dom obok niego, ten sam ze swojego snu. Natalii informuje go, że wcześniej była to własność kościoła. Kiedy klęka, by zajrzeć do wody, widzi obraz dziwnego stworzenia. Mówi Natalii, że wydarzyło się tam coś bardzo dziwnego związanego z kościołem, ale jeszcze nie wie, co to było. Tymczasem do pokoju spowiedzi wchodzi nocny gość. Ojciec Hagen siada w swojej komnacie, aby wysłuchać spowiedzi, a dziewczyna zaczyna wyznawać, że kiedy ktoś jej nie wierzy, likwiduje go. Nagle słyszy różne uderzenia w komnacie spowiedzi. Wybiega, próbując uciec, ale zawoalowana Mary otacza go, gdziekolwiek biegnie. Tej nocy, gdy Jerry otwiera drzwi kościoła, ojca Hagena nigdzie nie ma, ale nagle ktoś zrzuca wiszące zwłoki ojca Hagena.
Biskup prosi Jerry'ego, aby ukrył fakt, że ojciec Hagen popełnił samobójstwo, ponieważ nie jest to dobre dla ich reputacji. Następnego dnia Jerry rejestruje żal Alice po śmierci wuja. Wierzy, że Mary uzdrowiła go i zabrała do wieczności. Jerry pyta, czy inne siły mogą grać w imię Boga, ale Alice stanowczo odmawia, wierząc, że słabnąca wiara Jerry'ego jest niebezpieczna. Wracając tej nocy do swojego pokoju hotelowego, Jerry widzi to samo stworzenie stojące na korytarzu. Ignorując ją, gdy dociera do swojego pokoju i odtwarza dzisiejsze nagranie świadectwa Alice, zauważa obok niej niepokój, który nagle zmienia się w tę samą dziwną twarz, którą widział na korytarzu. Istota szybko pędzi w jego kierunku, teraz wiedząc, że ojciec Hagen nie popełnił samobójstwa. Następnego dnia Jerry prosi Natalii, aby zabrała go tam, gdzie będzie mógł przeczytać zapisy kościelne. W tym samym czasie odbywają się uroczystości upamiętniające ojca Hagena. Monsignor Delgard prowadzi ceremonię, podczas gdy Natalie zabiera Jerry'ego do pokoju pełnego posągów i starożytnych zapisów. Znajdują tam tę samą księgę napisaną po łacinie, którą zmarły ojciec Hagen znalazł w ścianie przed śmiercią. Natalie czyta po łacinie, więc opowiada jej treść Jeremu, że Maria była dziewczyną w tym mieście, która leczyła chorych i twierdziła, że została pobłogosławiona przez świętą Marię. Ale później wyznała, że współpracowała z szatanem, więc Kościół ukarał ją, mocując maskę na jej twarzy i zamykając jej duszę w lalce. Z drugiej strony Alice ogłasza podczas nabożeństwa upamiętniającego ojca Hagena, że Mary chce, aby zebrali się dziś wieczorem i obiecali swoje dusze, aby otrzymać jej błogosławieństwo. Wszyscy ludzie w kościele kłaniają się z wiarą, podczas gdy Jerry mówi Natalii, że ojciec znał prawdę i dlatego Mary go zlikwidowała, ponieważ wątpił, że zło przychodzi tam, gdzie mieszka Bóg. W tym samym czasie Jerry czuje ruch pod posągiem i odsłania się, aby zobaczyć, co to jest. Nic tam nie było, ale zza innego posągu wyłania się Mary. Jerry natychmiast popycha Natalii i wybiegają na zewnątrz. Jedzie, aby powiedzieć biskupowi i pokazać mu odkrytą książkę o Mary, podczas gdy Monika dzwoni do niego, aby ukryć historię, ponieważ akceptuje jego warunki, ale wybiera właściwą rzecz ponad sławę i odmawia Alice wykonywania jakichkolwiek uzdrowień. Biskup znał już historię o Mary i wierzy, że to wszystko dzieło Boga, a Mary zniknęła. Odmawia posłuchania i zatrzymania dzisiejszej ceremonii, podczas której ludzie będą ślubować swoje dusze, a Mary uczyni ich swoimi naśladowcami. Po powrocie do kościoła Jerry odbiera telefon od Natalii, w którym dowiaduje się, że Mary miała tylko jednego syna, a Alice jest jej bezpośrednim potomkiem. Ta magia działa w rodzinie. Gdy Jerry odkłada słuchawkę, starożytne strony ksiąg topią się, a posąg świętej Mary się rozpada. Mary wyłania się, by zaatakować Jerry'ego, ale Delgard wchodzi z Biblią i krzyżem w ręku. Zaczyna ponownie recytować, a Mary opuszcza pokój, zamieniając się w pył. Delgard chce przerwać dzisiejsze nabożeństwo, ale wielu ludzi z całego świata przychodzi modlić się i szukać uzdrowienia. Biskup każe ochronie trzymać Jerry'ego z dala od nabożeństwa. Sama Monika postanawia wziąć w nim udział, podczas gdy Delgard odkrywa sposób na wykończenie Mary na zawsze. Ponownie uwięzi duszę Mary, którą ktoś uwolnił, miażdżąc lalkę.
Jerry wyznaje, że zrobił to przez pomyłkę, ale gdy Delgard próbuje rozpalić święty ogień, aby zapieczętować wosk, nie może zapalić zapałki. Nagle krzyż zapala się i spada na ciało Delgarda, zamieniając go w popiół. Jerry szybko wyciąga Natalii na zewnątrz kościoła, zanim atakuje ich Mary. Biegną w kierunku zgromadzenia, gdzie biskup prowadzi nabożeństwo, podczas gdy Ellis na scenie pyta ludzi, czy oddają swoje dusze Mary. Mówią tak, gdy pyta dwa razy. Po trzecim razie rytuał się kończy, a oni stają się wyznawcami Mary. Z drugiej strony Jerry ma rozwiązanie, że tylko wątpliwości w umysłach ludzi mogą powstrzymać ich przed złożeniem przyrzeczenia. Dlatego, zanim powiedzą tak po raz trzeci, wchodzi na scenę i mówi wszystkim, że okłamał świat, że Ellis i kaleki chłopiec nie zostali uzdrowieni, zostali uzdrowieni przez efekt placebo. Następuje chaos, a Natalie mówi Ellis, że zlikwidowała Hagena i wykorzystuje ją. W międzyczasie Jerry ujawnia, że wymyślił tę historię, wykorzystując media, które ją rozpowszechniły. Teraz Ellis rozumie prawdziwą naturę Mary. W tym samym czasie drzewo staje w płomieniach i wszyscy uciekają. Mary wyłania się z ognia i zrywa maskę z twarzy. Próbuje zranić Jerry'ego, ale kiedy Ellis wstaje, by go uratować, Mary kładzie rękę na piersi Ellis, paląc ją. W ten sposób Mary również płonie, ponieważ mogła żyć tylko dzięki swojej linii krwi, a Ellis była ostatnim potomkiem. Ellis traci przytomność, ale Jerry modli się do Boga, aby ją ożywił, a ona nagle budzi się po głębokim oddechu. Ellis znów jest niema, a kiedy Jerry spotyka Natalie przy grobie ojca Hagena, mówi jej, że była martwa, a potem ożyła.